Siema, witajcie w kolejnym nagraniu. Ostatnio wielu z Was mnie prosiło o to, abym nagrał coś na temat pompy ciepła, także właśnie dzisiaj w niedzielę przygotowuję dla Was ten odcinek, także zapraszam do oglądania. Za mną, jak widzicie, e, pompa ciepła od firmy Vaillant. Oczywiście na rynku pewnie wielu z Was zna, są Samsungi, Panasoniki i wiele, wiele innych producentów, którzy się zajmują tego typu, tego typu urządzeniami. U mnie wybór padł akurat na Vaillanta, na niemieckiego producenta, czyli na niemieckie wykonanie i w zasadzie niemiecki pomysł. Idąc dalej, wszyscy mówią pompa ciepła, tylko tak naprawdę nikt nie jest w stanie dzisiaj określić i powiedzieć, na jakiej zasadzie ona tak naprawdę działa. Znaczy, jesteśmy w stanie to określić, ale taki na prosty rozum ktoś do mnie przychodzi i powie, ale jak to działa? No więc słuchajcie, działa to na takiej zasadzie, gdybyśmy porównali ją do zwykłej lodówki, którą każdy ma w swoim domu. Tam działamy na zasadzie też sprężarki, freonu i generalnie wykorzystując różnicę temperatur, naszą, nasza lodówka po prostu chłodzi. Tutaj jest zupełnie odwrotnie taka sama zasada działania, czyli jest e, element nie chłodzenia, a ogrzewania. I to jest nie tylko ten cały jeden element, bo moglibyśmy tak to na, prost, na, na prosty rozum wytłumaczyć. Tutaj dochodzi jeszcze różnica temperatur, którą mamy fizycznie teraz tutaj e, w powietrzu. Te powietrze na zasadzie działania, bo akurat mam pompę, też tego nie powiedziałem na początku, pompę, która działa na zasadzie powietrze-woda. No i teraz tak, z czego składa się w zasadzie sam moduł, sam monoblok, który pracuje tutaj nad ciepłem w naszym budynku. Jest to przede wszystkim wentylator. Z tyłu jest e, cały agregat, on się wtedy, widzicie, e, teraz się zamraża, za chwilę będzie cały etap defrostu, nie wiem, czy mi się go uda nagrać, żeby wam pokazać. Tak to podobno ma działać, on ma się zamrozić, potem ma się rozmrozić i dzięki temu właśnie wykorzystuje tą różnicę temperatur. Tutaj jest czujnik, który szczytuje poziom zaszronienia i pod spodem, musiałbym kamerę obniżyć, ale teraz te wszystkie skropliny, które wychodzą, no muszą zostać gdzieś odprowadzone. Oho, widzicie, coś się wydarzyło gdzieś u nas na drawnie, bo strażacy załączyli syrenę. Będziemy obserwować. Wracając do tematu pompy. Jeżeli ona wymienia ciepło, więc wychodzi duża różnica temperatur, więc muszą być skropliny. I tych skroplin, słuchajcie, może być nawet i do dwustu litrów, jeżeli chodzi o tydzień czasu, więc coś trzeba z tą wodą fizycznie zrobić. Ja mam ją akurat odprowadzoną, jeżeli chodzi o odwodnienie budynku i tym się nie przejmuję, ale dużo ludzi popełnia błąd i tak naprawdę te skropliny Wyrzucają gdzieś w kwietniki e, i o te skropliny sobie spływają. Jeżeli jest taka temperatura jak dzisiaj, to się oczywiście nic nie dzieje, ta woda sobie gdzieś odejdzie i nic się tak naprawdę z nią nie stanie. Ale jeżeli już mamy minusowe temperatury, to potem możecie zauważyć, gdzieś koło budynków jest pełno oblodzenia, to wszystko zamarznięte i to chyba wedle mnie tak nie powinno wyglądać. No i w zasadzie może to gdzieś dojść do uszkodzenia, bo kiedy tej wody się nazbiera fizycznie dużo i nie będzie miała ona odejścia od budynku, no to możemy sobie narobić sporego bałaganu, jeżeli chodzi o te monobloki. Więc warto się gdzieś zaopatrzyć w takie y, odwodnienie i coś takiego sobie zrobić. Teraz jeszcze tak, od tego całego monobloku odchodzą dwie rurki oczywiście odizolowane, żeby już nie stracić tego ciepła, czyli mamy jedną ciepłą, druga zimna na powrocie i na zas- no tak jak w centralnym, tak? Ciepło wychodzi i wraca ciecz e, chłodna. Także to byłoby tyle, jeżeli chodzi o zewnątrz całego urządzenia, ale to nie wszystko, bo w środku mamy jeszcze drugą stronę medalu. Tak jak Wam wspomniałem, cały blok, który jest przed budynkiem, to nie wszystko, bo teraz zachodzi cały szereg instalacji w domowej. I w zasadzie to nie musi być wyposażeniem pompy ciepła, bo jeżeli ktoś ma już budynek przygotowany w centralne, to tak naprawdę dość sporo elementów z tych, które ja mam fizycznie tutaj teraz, mu odejdzie, tak? To można powiedzieć na prosty rozum zwykła, potocznie zwana lodówka, która w sobie ma <clears throat> między innymi dwustulitrowy zbiornik na ciepłą wodę, bo jak wiecie, ta pompa nie tylko nam generuje ciepło w budynku, ale również grzeje nam ciepłą wodę, która jest no, wykorzystywana do normalnych życiowych czynności. Do tego dochodzą jeszcze rozdzielacze, które są w środku, mieszacze tych, tej wody, więc dość sporo elementów. Tego możemy się oczywiście pozbyć, tego nie musi być, bo jeżeli ktoś ma już w domu boiler, no to fizycznie to mu nie będzie potrzebne, ale ja to kupowałem jako cały jeden zestaw. Teraz Wam jeszcze troszeczkę pokażę tutaj z bliska, co tak naprawdę tutaj mamy. Oczywiście cała nasza instalacja domowa jest zalana glikolem. To też nie jest konieczne. Można sobie w zasadzie zalać go też i wodą. Nie ma z tym żadnego problemu. Glikol jest tutaj troszeczkę droższy, ale wedle mnie, i tak jak mi teściu doradzał, jest on o wiele lepiej przyswajalny, jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe. O wiele lepiej przenosi ciepło. No i przede wszystkim jest bezobsługowy, bo jeżeli zalejemy wodą, no to woda prędzej czy później, jeżeli w instalacji swojej, czyli wodno-kanalizacyjnej, która przychodzi do nas z miasta, mamy dość sporo kamienia, no to taką podłogówkę bez problemu możemy bardzo szybko zapieprzyć i potem się okazuje, że trzeba ją płukać i wydajemy kolejne pieniądze i czas marnujemy na to, żeby przepłukać naszą instalację. Tak Ja tego fizycznie nie doświadczyłem, mam nadzieję, że nie <laughs> doświadczę, ale takie są przesłanki, więc tutaj możecie się też wymienić komentarzami, czy rzeczywiście tak jest. Tutaj jeszcze dość istotny filtr jest założony na wyjściu, czyli na ciepłej, na ciepłym obiegu, który generalnie jeszcze wyłapuje jakieś tam brudy, które mogłyby się gdzieś tam w instalacji peksowej znaleźć, bo jak wiecie, jak się glikol zaleje, no to już się go nie przepłukuje, nie wylewa, on już po prostu tam w środku zostaje, aż go fizycznie gdzieś nie braknie czy, czy coś, choć nie powinno. Dlatego ten filtr jest, no też swoje kosztuje, bo, bo, bo <laughs> też swoją cenę ma, ale jest naprawdę dość ważny, bo możemy sobie wówczas uszkodzić kolejne podzespoły, jeżeli chodzi o sam agregat, a to lepiej jest wymienić filtr jak sam agregat, czyli tak to można nazwać. Ja mam tutaj dodatkowo, ktoś by mógł powiedzieć, że to jest w zasadzie boiler na wodę ciepłą, ale tak nie jest. To jest, słuchajcie, tak zwany bufor, który gromadzi całe ciepło wyprodukowane przez pompę ciepła. Inaczej mówiąc, jest to akumulator <clears throat> temperaturowy, który gromadzi w sobie właśnie ciepłą ciecz wprowadzaną potem dalej do pompek, które generują nam ciśnienie i wprowadzane są dalej na poszczególne sektory, które mam podzielone. Ja mam w domu podzielone tak, że mam pokoje na oddzielnym obiegu oraz salon, kuchnię i cały przedpokój mam na kolejnym obiegu, tak żeby załóżmy w pokojach uzyskać inną temperaturę, a w salonie jeszcze inną, więc to jest kolejna zaleta tutaj tej pompy, że możemy sobie to rozdzielić, choć to mi się wydaje, że każdy producent ma i nie powinno być w tym e, żadnego problemu, jeżeli chodzi o użytkowanie. Ja jeszcze nie mam zamontowanego modułu do pokojów, z racji tego, że no nie doszedł. Przez tego kowida wszystko się tak zasypało, zawaliło, że jeżeli chodzi o Vaillanta, to producent tutaj troszeczkę miał problemy z tym. Najważniejsze, że udało się <clears throat> dostać ten moduł główny, żeby uruchomić w ogóle to dziadostwo, bo bez tego byśmy praktycznie nie mieli jeszcze dzisiaj ogrzewania. Więc widzicie, komin stoi, jest tak naprawdę przygotowany <laughs> jeszcze ewentualnie pod jakiś piec, ale na razie nie widzę problemu, nie widzę potrzeby, żeby montować. Choćbym nie powiedział, bo gdybym nie założył fotowoltaiki, to bym się zastanawiał, bo trochę tych kilowatów ucieka, więc bardzo szybko byłoby można oszukać pompę ciepła, wstawić jakiś mały piecyk, który by nagra, nagrzał ten oto bufor, no i bufor by wtedy dalej rozprowadzał nam temperaturę do e, e, całego układu podłogowego. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, bo to, że są pompki, to są pompki, ale to są tak naprawdę rozdzielacze. Lewy rozdzielacz jest od właśnie salonu, prawy jest od pokojów, trzeci jest, można powiedzieć, na dzień dzisiejszy ślepy. O, synek słyszy, że chyba I O I O jedzie.
No już strażacy, widzicie, wyjechali, minęły jakieś cztery minuty od wezwania syreny i już e, mamy strażaków w pogotowiu u nas w Drawnie, także dobra robota. Wracając do tematu, trzeci rozdzielacz jest zamontowany na przyszłość i tam do góry są pociągnięte rury, gdyby nam się kiedyś zachciało budować jeszcze instalację u góry. Lepiej było już dołożyć te bodajże chyba osiemset pięćdziesiąt złotych jeden rozdzielacz kosztował, więcej, niż potem się męczyć i zastanawiać, jak to zrobić, żeby to zrobić, więc on już jest tutaj u nas wstawiony i tutaj nie wiem, czy kamera pokaże, ale w chwili obecnej na zegarze na ciepłej temperaturze mam trzydzieści osiem stopni, na powrocie mam trzydzieści pięć, czyli trzy stopnie różnicy, e, więc tak naprawdę w budynku jest ciepło, nie tracimy nigdzie tego ciepła, więc trzy stopnie na całym układzie to nie jest wcale dużo, więc e, można powiedzieć, że dom mamy dość fajnie ocieplony i ciepła, mm, synek, ciepło nam nie ucieka. Teraz Wam przejdę może i pokażę, jak wygląda nasz sterownik, bo to pewnie też Was będzie interesowało. No i teraz pytanie kolejne. Co z temperaturą, czy pompa daje ciepła? To sobie zostawiłem na koniec, bo będę chciał Wam to wszystko podsumować. Także jeżeli, słuchajcie, chodzi o sam układ sterowania pompą ciepła, mamy w zasadzie jeden moduł zainstalowany w salonie i na drugi czekamy, już mam informację, że dojechał, będziemy mieli zamontowany w jednym z pokojów, najzimniejszym praktycznie pokoju, tak żeby ta najniższa temperatura została przez czujnik szczytana, bo zawsze można z tego czujnika troszeczkę sobie zbić w dół, niekoniecznie już jesteśmy w stanie wtedy tą temperaturę podnieść. Wielu ludzi właśnie popełnia błąd z racji tego, że montują kominki. W kominku sobie za dnia normalnie palą, czyli uzyskują tak jakby sztuczne ciepło dla pompy, w związku z czym czujnik szczytuje, że w domu jest nawet dwadzieścia siedem stopni, więc pompa nie pracuje i w pokojach czy w łazienkach już niestety mają zimno. U nas na chwilę obecną widzicie jest ustawione dwadzieścia cztery stopnie, z racji tego, że mamy od kilku dni problem z dostawą prądu i wolałem troszeczkę podnieść temperaturę, żeby się bardziej nagrzało i te ciepło później jakby odeszło z tego budynku. Dla przykładu wczoraj taka sytuacja, od godziny jedenastej w nocy nie było prądu, prąd wrócił dopiero o dwudziestej trzydzieści dnia kolejnego i z tych dwudziestu trzech stopni temperatura nam spadła do dziewiętnastu i pół, więc nie jest źle, nie jest aż tak mocno budynek, można powiedzieć, wyziębiony, aczkolwiek no zawsze to jest jakiś spadek temperatury, nie da się tego ukryć, więc podjąłem decyzję właśnie, że troszeczkę tą temperaturę podniosę, żeby, żeby tego ciepła było więcej i zobaczymy, co będzie jutro. Też ma być wieczny dzień, więc może być z tym prądem oczywiście różnie. Normalnie powinno się żyć i też tak przetestowaliśmy, dwadzieścia dwa do dwudziestu i pół stopnia jest taką idealną temperaturą do swobodnego poruszania się po domu i zdrowa przede wszystkim temperatura, więc teraz tylko czekamy na Kolejny moduł do pokojów, bo tak jak już robiliśmy Sylwestra czy tam jakieś moje urodziny, w domu było około dwudziestu osób, czujnik zamontowany jest w salonie, więc wiadomo, każdy swoją temperaturę w jakimś tam stopniu oddaje, plus kuchenka, coś tam się gotuje, piekarnik, więc znowu jakbyśmy oszukiwali ten czujnik i w pokojach już było czuć tą różnicę temperatur, bo pompa szczytywała troszeczkę inny, inny cykl pracy, więc tutaj to jest taki mankament, ale no musi być ten jeden czujnik w salonie, żeby on taką podawał rzeczywistą temperaturę, jak to się fizycznie tutaj u nas dzieje. No i teraz tak, wszyscy pewnie powiedzą, a gówno nie produkt, bo nie ma prądu, nie ma ciepła, ale tak naprawdę zauważcie jedno, ktoś założy sobie piec na pelet, też nie będzie miał ciepło z racji tego, że palnik, który jest mimo wszystko napędzany elektrycznie, no to też nie będzie fizycznie działał, czyli mając nawet pelet, nie będziemy mogli nim palić. Jeżeli chodzi o gaz, to też tak naprawdę bez sterownika nam gaz w domu nie popłynie, więc też będziemy mieli zimno. Nawet przy tradycyjnym paleniu drewnem, jeżeli ktoś ma zamontowaną pompkę grawitacyjną jeszcze, która będzie musiała wtłaczać ciepłe powietrze, ciepłe powietrze, ciepłą temperaturę do instalacji, też fizycznie w piecu nie będziemy mogli palić, bo bez prądu tak naprawdę nam nic nie pójdzie, więc jeżeli chodzi o pompę ciepła, tak naprawdę ja się nie muszę przejmować tym, że trzeba rozpalić, że trzeba coś posprzątać, wymienić czy cokolwiek. Ona sobie po prostu pracuje i żyje swoim życiem. I tak jak byłem bardzo negatywnie do, nastawiony do tego urządzenia i do grzania tego typu e, urządzeniem w domu, tak dziś Wam mogę powiedzieć, że to był chyba jednak dobry wybór. E, dla uwagi, dwadzieścia cztery stopnie ustawione również było w momencie tych większych mrozów, jakie były u nas przez pięć dni, a było od minus czternastu do nawet i minus dziewiętnastu. Akurat tutaj dla uwagi mam zdjęcie, żeby Wam potwierdzić. Minus czternaście wskazał czujnik, a my w domu mamy nadal dwadzieścia cztery stopnie, czyli pompa dała radę. I to nie jest tylko tak, że ona te, w tych sytuacjach krytycznych, bo ta temperatura minus tam czternastu, można powiedzieć, u nas już nie jest taką normalną temperaturą, więc tam do minus dziesięciu jest jeszcze w miarę ok. Powyżej minusa, minus dziesięciu już się robią nienormalne temperatury, jak to większość z osób nazywa, i ona dodatkowo wspomaga się po prostu grzałkami elektrycznymi, więc w związku z czym tego prądu fizycznie idzie mniej. Tak jak na przykład dzisiaj mamy temperaturę trzech stopni, pompa zużyje nam e, około trzydziestu do czterdziestu kilowatów do wyprodukowania ciepłej wody i ciepła w budynku, oczywiście przy dwudziestu czterech stopniach, tutaj Wam od razu zaznaczam. E, tak, przy temperaturze minus tam piętnastu czy szesnastu zużyła mi sto dwadzieścia kilowatów, więc zobaczcie, cztery razy, trzy razy jakby prądu zużytego więcej. No i to też było widać oczywiście w liczniku.
Więc stąd moja decyzja o zamontowaniu paneli fotowoltaicznych, z racji tego, że sobie przekalkulowałem, jeżeli ja do Enei mam oddawać dość spore rachunki za ten prąd, no to wolę spłacać sobie kredyt na te panele i <laughs> generalnie mieć wyprodukowany prąd i ten kredyt panelowy mi wyjdzie o bagatela jakieś trzy czwarte mniej niż tam cała rata do Enei, jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o energię. Ale odnośnie paneli powiem Wam na końcu dzisiejszego odcinka, dlaczego się tak, zresztą mówiłem to ostatnio, ale dlaczego się zdecydowałem jeszcze teraz na montaż tego ustrojstwa, a nie przeczekałem sobie jakiejś tam jeszcze chwili, bo w zasadzie mógłbym poczekać cały rok i wtedy zobaczyć, ile pompa mi zużyje energii. Choć ten rok też jest dla mnie na stratę z racji tego, że ten budynek mimo wszystko cały czas się jeszcze wygrzewa, więc jeszcze mu trzeba po prostu dać troszeczkę czasu. No i słuchajcie, temat jeszcze czujnika, który szczytu, szczytuje nam temperaturę powietrza, wilgotność, która też jest na e, zewnątrz, bo on jest dość istotny z racji tego, żeby pompa mogła sobie wy, wyliczyć wtedy krzywą grzewczą, bo na takiej zasadzie jest nam dozowana temperatura w budynku. Ja go w pierwszej wersji miałem, słuchajcie, zamontowanego tutaj fajnie w narożniczku budynku. Stwierdziłem, że będzie tu w miarę ok, nie będzie dość widoczny, odporny na deszcz, inne takie pierdoły, więc wydawało mi się, że to będzie dobrym rozwiązaniem i nic bardziej mylnego, bo kiedy na dworze było minus pięć, mi na czujniku na, na, na zewnątrz pokazywało plus dwa, więc zobaczcie, jaka spora różnica temperatur i te pięć, sześć, siedem stopni praktycznie różnicy temperaturowej dla pompy ciepła to jest bardzo dużo, więc przełożyłem go właśnie tutaj na zewnątrz. Teraz to troszeczkę brzydko wygląda, bo odchodzi kabel, powinienem go gdzieś jakoś tak bardziej ukryć. Ale na razie, na razie jest to wersja, można powiedzieć, testowa i póki co się sprawdza, z racji tego, że ta ściana jest ścianą od strony północnej. Dokładnie gdybyśmy popatrzyli w tamtą stronę, mamy założoną północ, stąd też widzicie ułożenie paneli fotowoltaicznych, bo panele fotowoltaiczne mniej więcej powinno się budować na południe, czy tam południowy zachód, tak żeby tam energię słoneczną jak największą pobrać. Więc temat czujnika też jest dość ważny, więc nie dajcie się też nikomu nabrać, jeżeli byście się decydowali na takie urządzenie, że one gdzieś tam może sobie być, żeby było bardziej widoczne. One po prostu musi być narażone na warunki atmosferyczne, na deszcz, na mróz, na wiatr, na wszystko, tak żeby ta temperatura na zewnątrz była jak najbardziej adekwatnie pokazana. No i teraz na koniec chciałem Wam powiedzieć właśnie, jak wspominałem o panelach fotowoltaicznych, które widzicie są zamontowane tutaj u nas. Musiałem je założyć, znaczy musiałem, nie musiałem.
Od pierwszego kwietnia zmieniają się zasady na odbiór energii elektrycznej, jeżeli chodzi o prosumentów. I tak naprawdę przestałoby mi się już opłacać po pierwszego kwietnia produkować ten prąd z racji tego, że dzisiaj jest tak, że no jest zima. Widzicie, jest pochmurno, więc na dziewięciokilowatowej instalacji obecnie mamy może dwa, może półtora kilowata produkowanego prądu, które powinien teraz tutaj być, więc pompa zużyje mniej więcej plus minus w ciągu godziny około trzech kilowatów, więc jeszcze nam tego prądu brakuje, a gdzie jakieś oświetlenie, czy tam kuchenka e, indukcyjna, czy inne pierdoły lodówki, już tego prądu nam brakuje, więc musimy go fizycznie pobrać z sieci. I e, na przykład przychodzą miesiące maj, kwiecień, czy tam okresy wakacyjne, ten słońce jest bardziej natężone, jest bardziej intensywne, więc tego prądu jest fizycznie e, taka instalacja wyprodukować więcej. I ja ten prąd jakby wtłaczam do Enei, w naszym przypadku jest to Enea, on jest jakby magazynowany i ja z niego cały czas mogę w przeciągu całego roku pobierać. Przychodzi mi raz na rok faktura rozliczeniowa i wtedy jest bilans, ile zużyłem, ile pobrałem. Jeżeli coś muszę dopłacić, to po prostu dopłacam, a jeżeli coś mi tam zostało nadprodukcji, to zakład energetyczny powinien ten prąd ode mnie odkupić. Nawet jak go nie odkupi, to dla mnie to, że ja go sobie wyprodukuję na własne potrzeby i zużyję, to już tak jest do przodu, bo generalnie nie generuję sobie w tym momencie żadnych kosztów. Na nowych zasadach, jeżeli bym się spóźnił z podjęciem takich, takiej decyzji o tych panelach, jest tak, że fakturę wystawia zakład energetyczny co miesiąc lub co dwa miesiące. Teraz w moim przypadku też jest to co, co dwa miesiące. I przykładowo, jest styczeń, pobrałem trzy tysiące kilowatów, za te trzy tysiące kilowatów muszę zapłacić i to im się należy. A przychodzi przykładowo miesiąc czerwiec, instalacja mi w przeciągu miesiąca wyprodukuje około plus minus sto tysiąca kilowatów, tysiąca, dziesięć tysięcy kilowatów, to oddam do sieci i ja już po prostu za to nie mogę, nie mogę z tego skorzystać, nie mogę tego jakby odebrać sobie z powrotem w zimę, więc tu już wtedy jestem stratny. I taka instalacja nie ma sensu, bo prąd, który ja sprzedaję, nie jest w stosunku jeden do jednego, tylko tam jest chyba przelicznik osiemdziesiąt, zero przecinek osiem do, do, do zero przecinek jeden, więc widzicie, albo to będzie jeszcze mniej. Nie, nie zagłębiałem się w te przepisy, bo było, mówię, spieszyłem się pod to, żeby jak najszybciej zrealizować tą inwestycję, więc to, co wam wspomniałem na początku, lepiej było mi teraz nawet wziąć kredyt na to, na te panele, spłacać ten kredyt, niż yy, męczyć się i się zastanawiać, że potem ta pompa ciągnie mi dużo prądu. Wbrew pozorom też sądziłem, że tego prądu pobranego przez pompę ciepła będzie dużo mniej. Choć jeszcze tak miałem, załóżmy, znaczy prawdę mówiąc, do pierwszego lutego praktycznie miałem jeszcze taryfę budowlaną, jeżeli chodzi o prąd, więc tam za kilowat nie liczono mi <laughs> nawet sześćdziesięciu groszy, a praktycznie złoty trzydzieści za pobrany kilowat, więc zobaczcie, jaka to jest różnica, praktycznie sto procent zakład energetyczny nam tutaj podniósł wtedy cenę na tym, więc te faktury bolały, bolały te dwie pierwsze faktury, kiedy trzeba było zapłacić za ten prąd. Więc teraz już jestem w tej taryfie normalnej i za ten prąd powinienem płacić za kilowat około sześćdziesięciu niecałych groszy. Mam nadzieję, że tak będzie. Ale mimo wszystko lepiej tą instalację mieć, bo teraz już się nie muszę przejmować, że się światło gdzieś za długo pali, czy, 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 czy coś takiego, więc jak najbardziej teraz ta pompa jest zasadna z panelami fotowoltaicznymi. No i co mogę powiedzieć na koniec? Myślę, że chyba jestem zadowolony i drugi raz bym taką samą decyzję podjął. Co więcej, namawiam jeszcze rodziców, żeby sobie też założyli podobną pompę ciepła, tylko nie niskotemperaturową, ta, która działa teraz u mnie, bo ja działam maksymalnie do czterdziestu stopni, jeżeli chodzi o instalację podłogową, bo więcej w podłogówkę wpuścić nie możemy, bo ją po prostu przegrzejemy, tak? To jest taka e, zasada, a u rodziców musiałaby już pracować pompa wysokotemperaturowa, która generuje też ciepło i to wcale nie jest tak, że ona zużywa wtedy więcej prądu, więcej energii. Wszystko jest na tej samej zasadzie. To po prostu dochodzi tylko to, że ona w innych temperaturach e, może pracować i te ciepło też dla budynku wykorzysta, bo teraz tak, jeżeli rodzice mają chodzić, dokładać do tego pieca, męczyć się z tym drewnem, to powiem wam szczerze, jest to no coś nienormalnego dla mnie, teraz jak już się przyzwyczaiłem do tej pompy. Choć jak jest człowiek młody, to mówi, dobra, jakoś sobie poradzę i w momencie budowania domu też twierdziłem, że dam radę, że to co to jest w tym piecu rozpalić, ale dzisiaj tak, mogę gdzieś pojechać, nie muszę się przejmować, że trzeba w piecu napalić, czy trzeba dokładać, e, więc dużo, dużo zeszło takich obowiązków z głowy. Generalnie urządzenie, jak widzicie, bezobsługowe, działa od dokładnie dwudziestego drugiego października i generalnie żadnej awarii z tym nie miałem, nic się nie wydarzyło, nic nie wyciekło, nic nie pękło, nic się nie spaliło mimo tych braków prądu, więc wydaje mi się, że dość fajna sprawa. A tu Wam jeszcze pokażę ciekawostkę. Widzicie, jest antenka i zielona dioda i trzy czerwone diody od y, trzech faz. Ja na telefonie mam taką fajną aplikację, nazywa się Supla i generalnie wchodzę, wchodzę na nią, tu zaś też żadna tajemnica i mogę Wam powiedzieć, ile sama pompa pobrała już od dwudziestego drugiego października. trzy tysiące osiemset siedem kilowatów jest pobranych przez pompę ciepła. Natomiast jak to się w ogóle ma do, mniej więcej zobaczymy siedmiodniowy okres. Tutaj sobie jeszcze też ustawię dni.
I teraz tak, osiemnastego czterdzieści kilowatów pobrane, tak jak Wam mówiłem, że mniej więcej dziennie tyle pobiera, ale wtedy była dość niska temperatura i wiatr. Dzień wcześniej pobrane tylko dwadzieścia kilowatów przez pompę, e, wcześniej dwadzieścia sześć. No i dzisiaj, jak już sobie ustawiłem te dwadzieścia cztery stopnie, to zobaczcie, mamy pobrane dwadzieścia osiem przecinek siedem kilowatów, więc spokojnie do tych czterdziestu, e, do czterdziestu dobije. I to jest tak, licznik liczy pompę ciepła jako agregat, e, grzałki, które grzeją też, e, wspomagają grzanie ciepłej wody, plus te wszystkie pompki, które pracują, one też tam troszeczkę sobie tego prądu biorą, więc cała in-, instalacja, jeżeli chodzi o elektryczność, e, zużyła mi od samego początku istnienia trzy tysiące osiemset siedem kilowatów, co w przeliczeniu przy normalnej taryfie czterdziestu tam bodajże chyba podałem siedmiu groszy. E, mój koszt ogrzewania za ten okres od października do dnia dzisiejszego wyniósł tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. I teraz jak popatrzę sobie na te faktury, to jednak kuchenka indukcyjna trochę tego prądu ciągnie. Tu bez mała, e, <laughs> troszeczkę tej energii ucieka. Z drugiej strony, e, trzy tysiące osiemset, wtedy na fakturze miałem pobrane za okres od listopada do stycznia i tam część tego października, no to miałem pobrane dwa tysiące trzysta kilowatów. No nie, większość wzięła pompa, bez dwóch zdań. No dobra, słuchajcie, tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że troszeczkę opowiedziałem o tej pompie ciepła. Gdybyście coś jeszcze się chcieli dopytać, to piszcie w komentarzach, to chętnie może dopowiem, bo jak się człowiek nagrywa, ma przed nagrywaniem pełną myśli, powiem to, to tamto, jak się zacznie nagrywać, to się okazuje, że się robi pustka w głowie i się już nie wie, czy się o tym powiedziało, czy się nie powiedziało. Więc jeżeli czegoś się nie dopowiedziałem, to chętnie Wam dopowiem. No i co? Mam nadzieję, że może kogoś namówiłem do tego ustrojstwa. Ja mówię, do samego końca, jak to nie przyjechało do mnie, nie zaczęło działać, byłem bardzo sceptycznie, wręcz negatywnie do tego nastawiony. Aha, pytanie ostatnie na koniec. Ile mnie to wyniosło? E, ciężko mi jest określić, ile wyniosła sama pompa, chociaż no mam fakturę. Pompa z tą całą lodówką, z buforem, nie licząc tej instalacji rur i tak dalej, bo to jest instalacja C O całego budynku, czyli cała pompa od firmy Vaillant, to co przyjechało, plus sterowniki, wyniosły mnie trzydzieści tysięcy brutto. Taką cenę udało mi się w maju złapać. Wiem, że dzisiaj to już jest wiele, wiele więcej. No i instalacja domowa to wiadomo też swoje kosztuje, bo tam wyszło prawie dwadzieścia z tymi wszystkimi sterownikami, plus peksy, plus wykonanie e, i tak dalej, i tak dalej, więc w całej instalacji ciepłej wody i ciepła w pięćdziesięciu tysiącach się zamknęliśmy, jeżeli chodzi o budowę domu. No i teraz pytanie, czy to dużo, czy mało, to już musicie odpowiedzieć sobie sami. Wiem, że dzisiaj przy dzisiejszych kosztach to jest raczej nie do zrealizowania, choć mogę się mylić, może ktoś ma dostępy większe do tego i jest to w stanie wykonać e, taniej. Wedle mnie może być ciężko, no ale jest jak jest. Dobra, trochę ten odcinek długi wyszedł, także trzymajcie się i na razie.